Witajcie, kochani, w świąteczny dzień. Wczoraj we wspaniałym gronie przyjaciół przeżywałam wigilijny czas Bożego Narodzenia.
Dzisiaj na świecie, dzisiaj na świecie wesoła nowina, że miłość czysta, że miłość czysta w nas się narodziła. Miłość się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, dusze śpiewają, ptaszęta ćwierkają, zwierzęta brykają, cuda, cuda ogłaszają. Kto tylko może, kto tylko może, serce swe raduje. Wraz z ciałem swoim, wraz z ciałem swoim, któremu wibruje.
Miłość się
rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle śpiewają, ptaszęta śpiewają, zwierzęta brykają, cuda, cuda ogłaszają.
Choć to
Choć nie nowość, choć to nie nowość, że się miłość rodzi. To w duszach naszych, to w duszach naszych przemiana zachodzi. Miłość się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, dusze śpiewają, ptaszęta ćwierkają, zwierzęta brykają, cuda, cuda ogłaszają.
Dziś
na Kartuskiej, dziś na Kartuskiej wesoła nowina, że miłość czysta, że miłość czysta w nas się narodziła. Miłość się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, dusze śpiewają, ptaszęta ćwierkają, zwierzęta brykają, cuda, cuda ogłaszają.
Wspaniałe już wspomnienia pozostaną w sercu na zawsze. Jeszcze raz dziękuję Wam, z udziałem których mogłam tak spokojnego, radosnego spotkania naszych dusz doświadczyć. Wielkie dzięki za ten dar, bo nie ma nic droższego jak wesele na duszy i radość w sercu.
Przybieżeli na Kartuską anieli, którzy już niejedno święta widzieli. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dusze i oczarowane, gdyż
raźniej cieszyć się niebiańską ucztą jak dawniej. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Cuda,
Cuda dziś się dzieją, mówię wam. Tutaj, właśnie tutaj, teraz, nie gdzieś tam. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Pośpiewali,
Pośpiewali, pobłyszczeli jak gwiazdy, serce swoje pomiłował z nich każdy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Brawo dla tego chóru!
I po tych cudownych chwil przeżywaniu dziś krótki przekaz dla Was do osobistej refleksji na chwilę przed naszą wieczorną transmisją na żywo. Kochani, Jezus powiedział: otwórzcie się na prawdę, a prawda was wyzwoli. Jezus powiedział, ten Jezus, którego pamiątkę narodzin dziś obchodzisz, którego odwiedzasz w ubogiej stajence, w żłóbku, na sianie, z zimna płaczącego.
Ten Jezus powiedział słowa te do mnie, do ciebie, do każdego z nas. Bez względu na to, jaką religię wyznajesz i pod jaką postacią Boga wielbisz. Powiedział tak do ciebie, który nie wielbisz Boga w ogóle. Boże Narodzenie. Bóg się narodził pod postacią tego maleńkiego dziś nam narodzonego. Bóg się narodził. Bóg, który jest miłością. A więc narodziła się miłość. Właśnie dzisiaj. Właśnie teraz. Narodziła się. Skąd przyszła? Gdzie była przed swoim narodzeniem? Czyż nie była żywa? Czy nie było jej? Czy aby się narodzić, potrzebowała ubranej choinki w naszym domu i prezentów pod nią? Czy przyszła pod warunkiem wigilijnej kolacji i karpia w galarecie, sianka pod obrusem, białego opłatka, zaśpiewanej kolendy? Czy przyszła za przyczyną kościelnych dzwonów zwiastujących pasterkę z powodu jej narodzenia? Czy bez tego by się narodziła, czy nie? Czy przyszłaby do nas, czy nie? Zapytaj siebie teraz, w tym dniu, w energii Dnia Bożego Narodzenia, którego wspomnienie świat dzisiaj obchodzi. A co z narodzonym Bogiem rok temu, dwa lata temu, w młodości, w dzieciństwie? Gdzie jest dziś tamta z przeszłości narodzona kiedyś miłość? Gdzie jest dzisiaj? Teraz. Miłość ta, która narodzi się w przyszłym roku, za dziesięć lat, która narodzi się naszym dorosłym już dzieciom, wnukom, w dzień świąt Bożego Narodzenia. Gdzie ona teraz jest? Jeśli nie wiesz gdzie, albo czujesz, wiesz, że gdzieś tam, daleko, to zapytaj, dlaczego nie może być z tobą dzisiaj. Zapytaj teraz. Zapytaj siebie. Nie jej, ale siebie zapytaj.
Kochani, te pytania i wiele, wiele innych dotyczących pamiątki Bożego Narodzenia, pamiątki Narodzenia Jezusa, którą dziś wszyscy chrześcijanie obchodzą, tego Jezusa, który za kilka lat po tymże narodzeniu powie: otwórzcie się na prawdę, a prawda was wyzwoli. To temat na naszą dzisiejszą wieczorną kontemplację. Podczas transmisji na żywo, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam. Dziś godzina dwudziesta, tu na moim kanale, na YouTube, świąteczne spotkanie z cyklu Zamień lęk na miłość. Lęk przed miłością. Zapraszam z miłością, a tymczasem radosnego sercem i spokojnego duszą świętowania Wam życzę. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.